Zwycięzca śmierci, piekła i szatana, wychodzi z grobu dnia trzeciego z rana.
Chrystus zmartwychwstał.
Prawdziwie zmartwychwstał. Alleluja!
Alleluja. Niech światło Chrystusa chwalebnie zmartwychwstałego rozproszy ciemności naszych serc i umysłów. To słowo pada zaraz po poświęceniu ognia i zapalenia paschału, kiedy w Wigilię Paschalną weszliśmy do naszych świątyń ciemnych, mrocznych i rozświetlone zostały te świątynie i Pan przychodzi ze, z łaską zmartwychwstania, czyli nowego życia. I przez Słowo, i przez odnowienie sakramentu Chrztu Świętego, ale przede wszystkim przez siebie, żyjącego w Eucharystii. I daje nam nową szatę. Nową szatę Dziecka Bożego, tak jak dał Tobie nową szatę na zmartwychwstanie, niebieską szatę Dziecka Bożego.
Nowy ja, nowy ja. Mamy się narodzić powtórnie, jak to słyszeliśmy kilka tygodni temu, kiedy Jezus mówił Nikodemowi, trzeba ci się narodzić powtórnie z wody i z ducha. I przez chrzest, właśnie przez odnowienie chrztu rodzimy się. Czy spotkałeś Jezusa Chrystusa zmartwychwstałego?
Tak spotkałem w doświadczeniu wiary, w doświadczeniu Eucharystii. Tak, bo to jest ważne, żeby dzielić się doświadczeniem.
Ale widziałeś Go?
No nie widziałem go, nie byłem tam przy grobie wtedy z Piotrem i Janem. Byłem oczywiście już po wielu latach, wszedłem do tego pustego grobu. To jest łaska, która do dzisiaj jest we mnie obecna, że do tego grobu wszedłem, do przedsionka, później na kolana, bardzo mocno się trzeba pochylić i, i nie, wiedziałem, że On jest zmartwychwstały, dlatego ludzie mówią, co się dzieje?
I szukałeś tam Pana?
Jaka jest wielka tajemnica pustego grobu Jezusa w Jerozolimie? Kolejka, ludzie tam idą, ale przecież Pan żyje. On powstał z martwych, ale jednak doświadczenie też, żeby no, wzmocnić swoją wiarę, no to tak jak apostołowie, ujrzał i uwierzył, że patrzę, wchodzę do tego pustego grobu i wiara we mnie znowu, bo wiem, że Panie, Ty przecież żyjesz, jesteś obecny, ale też dotykam tej tajemnicy Twojej obecności w tym grobie, tak jak w grobie swojego gdzieś tam umartwienia, swoich słabości, grzechów, ale ku zwycięstwu, ku zmartwychwstaniu. E, największy cud, e, największa, najważniejsza uroczystość dla nas chrześcijan, zmartwychwstanie, czyli anastazis, powstanie do nowego życia.
To jest cud nad cudami i mnie urzeka też dynamika tego, co się wydarzyło tam wtedy w Jerozolimie. Oni, jak mówi Ewangelia, Piotr i Jan, bo oni we dwóch, pierw wyszli, później szli do grobu, zaczęli, biegli obydwaj razem. To trzeba biec do pustego grobu, radość później, doświadczenie, ale wiedzą, Jan wchodzi drugi, no, wchodzi pierwszy, ale przepuszcza Piotra, tą głowę Kościoła, apostoła.
Może spróbujemy dzisiaj pobiec do jakiegoś pustego grobu.
Może, no ty byś dobiegł na pewno szybciej, ale ja, ale ja bym doszedł, bo trzeba chodzić.
Ciekawe, kto pierwszy dojdzie. No, nie bądź taki pewny.
Ale trzeba mieć tak,
A bo ty starszy kapłaństwo, to już taka hierar- hierarchiczna tutaj e, władza. E, no, e, Jan ujrzał i uwierzył. Ja tak dopiero zrozumiałem, on nie ujrzał Jezusa zmartwychwstałego, ale uwierzył. No ale w co uwierzył? W kogo uwierzył? No uwierzył w zmartwychwstanie, uwierzył w Jezusa zmartwychwstałego. Uwierzył, że to, co Jezus mówił, stało się prawdą po tym, co zobaczył. Tak sobie pomyślałem, no nie tylko, że zobaczył pusty grób, że nie było Jezusa, nie było, nie było ran, nie było tego, co spowodowały nasze grzechy. I myślę, to jest ważne i ja bym chciał to przesłanie dać. Zmartwychwstanie sprawia, że jeśli nasze grzechy przyczyniły się do śmierci Jezusa, to ten grób jest pusty, to znaczy te grzechy już przepadają. Jezus nie chce do nich wracać. Jezus idzie naprzód, On jest żywy. On mówi, pójdźcie za mną później, będzie mówił. Wierzcie we mnie, daję wam Ducha Świętego. Żyjcie nowym życiem. Zostawmy już stare, było stare. Zostawmy już to. To Pan powstał, to znaczy jest, jest Panem, jest Panem. Ujrzał i uwierzył, że Jezus jest już Panem, że On jest większy niż grzechy, nasze słabości, nasze zło. Zło i nienawiść świata doprowadziła do śmierci Jezusa, do, do złożenia Go w grobie. Ale moc, miłosierdzie, łaska Pana sprawiły, że po prostu grób jest pusty, że to już przepadło, że to zło zostało tam zniweczone. Koniec, kropka, zostawiamy to. Co było, zostawiamy, idziemy naprzód. Nawet biegniemy naprzód.
tak biegniemy i wiemy, że On żyje i krzyczymy, mówimy, dzwony o dzisiejszym poranku, czy nocy, która była, które dzwoniły w katedrach, w kościołach, no i ta radość i dzwonki. On żyje, On jest obecny. My mamy o tym mówić, mamy to wyśpiewać w sekwencji na uroczystość Zmartwychwstania. Śpiewamy, niech w święto radosne paschalnej ofiary składają je wierni, uwielbień swym dary.
Uwielbień swych dary.
I na końcu wiemy, żeś zmartwychwstał, że ten cud prawdziwy, o Król zwycięzco, bądź nam miłościwy.
Bądź nam miłościwy.
To są święta radosne, paschalne żyjącego Jezusa. Już nie krzyż pański, ale właśnie On sam żyjący, pośród nas obecny, Z nami przy śniadaniu wielkanocnym, przy życzeniach z racji świąt.
Idziemy, idziemy na śniadanko, czy biegniemy?
Biegniemy na śniadankę, na jajko, na kiełbaskę, na żurek, na dobrą herbatkę.
Chodź, chodź, coś zjemy. Oj, jakieś ciasto dobre, mazur, mazurek może być.
Mazurek, o tak. I to też jest radość zmartwychwstania, bo Pan jest z nami.
Chodź, idziemy. Daj koszyk, dobra, idziemy.
Poszli.